Do hymnu. Spocznij. Przemówienie okolicznościowe wygłosi starosta radzyński Lucjan Kotwica.
Spojrzał Bóg na ucisk swojego ludu, wysłuchał jego jęczenia, zlitował się i stanął po naszej stronie. Skruszył nieznośne nam więzy i oddał wolną, niezależną i zjednoczoną ojczyznę. Tak pisał kardynał Kakowski nazajutrz po odzyskaniu przez Polskę niepodległości.
Szanowni Państwo, mieszkańcy powiatu radzyńskiego i zaproszeni goście. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku francuski marszałek Ferdynand Foch w imieniu państw sprzymierzonych podyktował delegacji niemieckiej warunki zakończenia działań wojennych. Tak zakończyła się pierwsza wojna światowa. Wojna, w której udział wzięło trzydzieści trzy państwa, siedemdziesiąt milionów ludzi, z tego aż dziesięć milionów straciło życie, zaś blisko dwadzieścia milionów odniosło rany. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku był dniem przełomowym w dziejach Europy, ale przede wszystkim w dziejach Polski. Po stu dwudziestu trzech latach niewoli Polska odzyskała niepodległość. dziesiątego listopada do Polski powrócił Józef Piłsudski. jedenastego Rada Regencyjna przekazała Piłsudskiemu naczelne dowództwo polskich sił zbrojnych. Rozpoczął się okres tworzenia państwa polskiego, który tak naprawdę zakończył się dopiero po wojnie polsko-bolszewickiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. A co w tym czasie działo się w naszej okolicy? W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku powiat radzyński, w skład którego wchodził wówczas także i Międzyrzec, znajdował się pod okupacją wojsk niemieckich i austriackich. Na przełomie tysiąc dziewięćset szesnastego i siedemnastego roku na tym terenie zaczęły powstawać struktury Polskiej Organizacji Wojskowej. Stan liczebny P O W wzrastał z miesiąca na miesiąc. Nawet w małych miejscowościach powstawały jej kilkuosobowe placówki. Na początku listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku kierownictwo obwodu P O W podjęło decyzję o rozbrojeniu niemieckich posterunków na terenie powiatu. Już dziesiątego listopada odebrano broń żandarmerii austriackiej w Czemiernikach. Następnego dnia rozbrojono Niemców w Wohyniu, Bezwoli i Suchowoli. Przystąpiono do rozbrajania oddziałów niemieckich w Radzyniu. Część z nich stawiała twardy opór. Polała się krew. Walki toczono w Radzyniu, w rejonie Bojanówki, Bezwoli, Osowy, Turowa, Komarówki. W tej ostatniej miejscowości Niemcy wykazali się wyjątkowym bestialstwem, mordując i okaleczając ciała co najmniej pięciu peowiaków. W Radzyniu przy ulicy Warszawskiej mieścił się w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku magistrat, o który P O W toczyła z Niemcami ciężkie walki. jedenastego listopada dwa tysiące trzynastego roku w Radzyniu z inicjatywy radnego powiatowego Mirosława Walickiego, a za zgodą księdza kanonika Andrzeja Kieliszka, odsłoniono tablicę na dzwonnicy Kościoła Świętej Trójcy. Upamiętnia ona członków P O W i innych organizacji niepodległościowych, którzy walczyli w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku z Niemcami.
Kilka minut temu my, reprezentanci powiatu, miasta i gminy, złożyliśmy wiązankę kwiatów. Drodzy zebrani, właśnie dziś w tym miejscu musimy wspomnieć wyjątkową dla ziemi radzyńskiej postać, postać księdza Karola Wajszczuka. Postać przypomnianą w inscenizacji przygotowanej z inicjatywy księdza prałata Romana Wiszniewskiego dla młodych ludzi w czasie Światowych Dni Młodzieży w Drelowie. Ksiądz Karol był od tysiąc dziewięćset piętnastego roku wikariuszem w Radzyniu. Miasto znajdowało się pod okupacją niemiecką. W warunkach, jakie zaistniały do zajęcia Radzynia przez Niemców, ksiądz w rzeczywistości jednak, począwszy od tysiąc dziewięćset szesnastego roku do czasu odzyskania niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym był kapelanem Polskiej Organizacji Wojskowej. W świąteczne popołudnia, w czasie wolnym od obowiązków wikariusza, rowerem lub furmanką, często w cywilnym ubraniu, wyjeżdżał na tajne zebrania P O W do lasów w okolicach Kłudów, Turowa, Kąkolewnicy, Żakowoli. Często również przychodzili do niego łącznicy z rozkazami i instrukcjami. Czasem czekali na plebanii, udając interesantów. Była to praca trudna, niebezpieczna, bo pod okiem Niemców, a ich stosunek do sprawy polskiej i Polaków był bezwzględny i drogi, wrogi. Szczególnie wrogi był stosunek Niemców do Kościoła, przejawiający się w urządzaniu w kościołach magazynów, stajni, garaży, profanacji ołtarza i krzyży, w rekwizycji dzwonów. Częste wyjazdy księdza Wajszczuka w kierunku Kąkolewnicy stały się dla Niemców podejrzane, które przygotowywało się do zbrojnej rozprawy z niemieckim okupantem. W związku z tym latem tysiąc dziewięćset siedemnastego roku Niemcy przeprowadzili wiele rewizji w Radzyniu i w okolicy, szukając składów broni i dokumentów P O W. Dokonali także wielu aresztowań. Tylko szczęśliwy traf ocalił księdza Karola od aresztowania. W pewien letni dzień tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, gdy w pokoju przygotowywał kazanie, zauważył przez okno, że kilku żandarmów otoczyło plebanię, a trzech skierowało się w stronę drzwi. Zrozumiał, co to znaczy. Wpadł do kuchni i powiedział do gosposi: Niemcy, jestem chory na tyfus. Wrócił do pokoju, zdjął sutannę, wszedł do łóżka. Niemcy już stukali do drzwi. Gospodyni otworzyła drzwi i udając płacz wyjąkała: Pastor krank, tyfus. Skutek był piorunujący. Podoficer zatrzymał kolegów na podwórzu, a sam ostrożnie zajrzał do pokoju, gdzie na łóżku leżał wikariusz. Zatrzasnął drzwi natychmiast i wychodząc krzyczał, że trzeba tu sztrafen karać, bo na płocie przed domem musi być napis ostrzegawczy wykonany kredą tyfus.
Ksiądz Karol żył sprawami roku tysiąc dziewięćset osiemnastego dosłownie na co dzień. Jego obecność budziła w szeregach żołnierzy wiarę i nadzieję. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego przychodzi do Polski upragniona wolność. Polskę już wolną odbudowywał jako proboszcz parafii w Drelowie. Po wybuchu drugiej wojny światowej posługa kapłańska potrzebna była tworzącej się podziemnej armii. Akurat okupant nagrodził dzielnego księdza aresztowaniem dnia trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku i obozami koncentracyjnymi, najpierw w Sachsenhausen, a potem w Dachau, gdzie obowiązywało jedno podstawowe prawo: alle Juden und Pfeffen essen verrecken, co można było tłumaczyć: wszyscy Żydzi i księża muszą wyzdychać. dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego ksiądz Karol odszedł z tego świata, a w dniu dzisiejszym w Drelowie będzie odsłonięta tablica jego pamięci. A naszym świętym obowiązkiem jest pamięć o tym dzielnym kapłanie patriocie. Drodzy Państwo, ale czym jest patriotyzm dziś? Bogusław Wolniewicz podaje taką oto definicję. Patriotyzm to jest przywiązanie do własnej ojczyzny, a ojczyzna to trzy wielkie rzeczy wspólne. Wspólna mowa, wspólna ziemia i wspólna pamięć. Wspólna mowa, o niej trzeba pamiętać i jej służyć. Szczególnie wtedy, gdy nasze dzieci, dziecko uważa, że teraz poprawna polszczyzna to zacofanie i ciemnota. Nie w modzie są teraz rachunki, teraz są bilingi. Nie sklep, a market. Nie zarezerwowanie, a zabukowanie. Nie gospodarz, tylko host. A wspólna ziemia? Jest takie piękne określenie, mała ojczyzna. Jak dużo można w tej nazwie zawrzeć. Ile w niej mądrości, ile dumy. A nasza mała ojczyzna? Czy jesteśmy z niej dumni? Czy pamiętamy, że z tej ziemi radzyńskiej wywodzą się wielcy Polacy? Że my, mieszkańcy tej ziemi, możemy pochwalić się arcybiskupami, biskupami, posłami, ministrami, marszałkami, wojewodami, genialnymi nauczycielami, lekarzami, artystami, rzemieślnikami i innymi fachowcami. Czy potrafimy docenić, że ci ludzie niezależnie od poglądów przede wszystkim pamiętali, że są z radzyńskiej ziemi? Czy umiemy docenić piękno tej ziemi, jej zabytków, jej wyjątkowych krajobrazów?
No i jeszcze wspólna pamięć. A mamy o kim i o czym pamiętać. To pamięć o wspomnianym księdzu Karolu Wajszczuku, księdzu Lucjanie Niedzielaku, o żołnierzach zamordowanych w lesie Baran, a także o takiej postaci jak harcmistrz Lisowski i wspólnie z nim zamordowani harcerze radzyńscy. Jak pamięć o doktorze Sitkowskim czy Chomiczewskim, Zenonie Przesmyckim, Józefie Lipińskim, księdzu Stanisławie Kamińskim i wielu innych. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym Sejm Rzeczpospolitej ustanowił dzień jedenastego listopada Polskim Świętem Narodowym. Było to odnowienie ustawy Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego, którego postanowienie zostało cofnięte przez władze P R L w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Mamy to szczęście, że żyjemy w wolnym kraju. Możemy świętować tak piękną rocznicę jak dziewięćdziesiąta ósma rocznica odzyskania niepodległości. Świętując, trzeba pamiętać, że wolność nie jest dana na zawsze, że jest ona nam zadana, że trzeba pielęgnować ją jak delikatny kwiat. Wolność to uporządkowany rozwój, a nie działania w stylu rób ta co chce ta. Ten rozwój może się odbywać tylko w zjednoczonym społeczeństwie, niepodzielonym. Podzielony naród można zniszczyć tak, jak miało to miejsce już w naszej historii. Nie ma Polaków lepszych i gorszych. Są Polacy, kochający ojczyznę tak, jak ich nauczono tego w domu rodzinnym, kościele czy szkole. Wolność traci się szybko, a odzyskuje latami wyrzeczeń oraz kubłami łez, potu i krwi. Za chwilę przed pomnikiem złożycie Państwo wieńce, kwiaty i dziękujemy za nie. Będą one naszym zewnętrznym wyrazem szacunku dla bohaterów walk o wolność. Dziękujemy wszystkim, którzy w tym świątecznym dniu udekorowali swoje miejsca pracy i domy flagą państwową. To nasze zewnętrzne podkreślenie patriotyzmu i przywiązania do wartości, które kazały nam tu dziś być. To dowód na to, że pozostajemy wierni przekonaniu naszych ojców, że wolność, pokój i demokracja pozostaną najwyższymi wartościami, także dla przyszłych pokoleń. Dziękuję Państwu za uwagę.